Witajcie kochani. E, tym razem wojna z sojuszem z Indonezji, sądząc po, e, po fladze. trzydzieści dwie minutki zostało, także szybciutkie ataki. Niestety. Combro Extra Spicy. O, dobra, no wyboru nie mamy, e, także walimy co jest, że tak brzydko powiem. E, no dobra, jedziemy. Pierwszy, e, myślę, że na czerwonych to drużyna cztery trzysta. E, teoretycznie niezbyt silna oczywiście. Wolna mana tam na tanku, także myślę, że zdążymy się przedrzeć przez Quintusa. A czerwonych wziąłem dlatego, że jest tu Albert, czyli wskrzeszający e, swoich sojuszników. Dobra. Złożyliśmy po prawej, teraz ładnie w kombie złożyło się w środku i pięknie mamy cztery klocuszki w Quintusa, to chyba już mu wystarczy, tak jest. Tam spróbuję tego Juna troszeczkę posmyrać, nie udało się go zabić, a główny atak e, oczywiście na Alberta. E, tylko potrzebujemy czerwone klocki. Dobra. Są. Są, są, są. Tu mamy złożenie ewentualne fioletowych. Tylko czy chcę Azlara? Ojej, no dobra. Dobra, jest Grazul, także Azlar już nam, że tak powiem, nie grozi. Elena. Królowa ta tam. No myślę Kagan i powinien wystarczyć. Dobra. Rozwalmy też Azlara, to już będzie następne z głowy. No i mamy klocki pod Magnim. O, tu się pięknie na kontratak nadział. A nawet nie było trzeba składać czerwonych. No dobra, pierwsza walka fajnie. Zobaczymy, jak pójdzie reszta. Tutaj ciężka dosyć drużyna, ale cztery dwieście to niezbyt wyciągnięta. cztery sześćset. No zobaczmy. Matka Mróz, też wskrzeszająca. Przekornie wezmę tutaj fioletowych. <clears throat> Poprzestawiamy troszkę oddziałki. Dobra. No i jedziemy.
No dobra, mamy dwa złożenia na początek, tyr i drugie w tyra, to powinno wystarczyć, żeby go pokonać. I mamy trzecie w środku, to odpali naszych bohaterów. No nie wszystkich, jak widzicie. Dobra, Aeron, Obakan, no i skupiamy się na Matce Mróz. Środek ładnie, ależ niewiele chyba brakło, żeby ją pokonać, tak jest. <laughs> I te motylki. Dobra, jest Tibertus i jest Quintus. I klocki były, także lewa strona poleciała. No w tej wojnie odpukać idzie znacznie lepiej niż w tych poprzednich. Jednak te wojny z tą szybką maną e, ciężkie są, ciężkie, bo z reguły ci bohaterowie jednak wolni nie są <laughs> wyciągnięci. Dobra, drugie zwycięstwo, dość łatwe. E, no dobra, cztery dwieście, zobaczymy. Weźmy zielonych na niedawnego bohatera miesiąca. I tutaj kamrat. Poprzestawiamy oddziałki, damy tu, nie, Melendorowi to może ten poziom dwudziesty trzeci, a czternasty obronny damy, damy Kamratowi. Myślę, że tak to będzie lepiej. No dobra. Może jeszcze ninja można było dać. E, źle coś, źle ustawiłem. Dobra, nie, <laughs> nieważne. Źle, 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 źle. No ale już trudno. E, klocki rozrzucone, ale teraz ładnie podjechały. Jedziemy troszeczkę. Dobra, wskoczył klocek w, i niebieskiego załatwiliśmy. Hm. Smoka odpalę, może coś tam najdzie. Jest jeden, zrzućmy środek. Dobra, to by się przydał pod Seszat, bo ona już zaczyna swoje strzały. No, widzicie, pochwaliłem tą, <laughs> że lepiej idzie już, już tych klocków praktycznie nie ma. No, jesteśmy o krok od odpalenia, ale no niestety. Margaret już się z nami żegna. Dobra, jest złożenie po prawej, ale Horgal jeszcze odpali. Liana odpadła. Ma <laughs> Margaret też. Dobra, ciachniemy tu.
Jest Melendor, Kadilen i złożenie w środek. Combo, Seszat odpalona. No myślę, że nikogo nie, nie zabije, także chociaż tyle. Vivica zaraz odpali, ale może się uda tym klockiem Seszat ściągnąć. Nie, ona też strasznie, powiem wam, strasznie twardy ten bohater jest. Czy ta bohaterka. Mm. Ciężko ją ubić jak Telurię normalnie. No dobra, odpalmy diament. Mamy złożenie. Mariana, to już Melendor się żegna. Tu z dołu, no, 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 właśnie, o to chodzi, o to chodzi. Złóżmy czerwone. Kamrata trafi? No oczywiście. No i obniżenie ataku akurat teraz. A, wciągniemy i mamy diamencik. Nie wiem tylko, czy zdążymy z niego skorzystać. Dobra, odpalimy. No dobra, chociaż tanka zdjęliśmy. Widzicie, drużyna cztery dwieście teoretycznie słabiutka, ale klocki tak sobie szły. I porażka. Wystarczyło pochwalić <laughs> i już poszło. No dobra, jesteśmy prawie na remisie. pięć dziewięćset osiemdziesiąt pięć, dziewięćset sześćdziesiąt osiem. No i co, zostały nam dobitki, także weźmy takie solidne dobitki. Tu osiemdziesiąt punktów za zwycięstwo. No to myślę, że około sześćdziesięciu będzie za, za taką drużynę. Weźmy niebieskich. A, chyba jest ok. Dobra. Mamy złożenie tu po lewej, ale podciągnę sobie diamencik. Dobra, złóżmy. Ciach. Ach, prawie, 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 no. Dobra, wywalmy to. Jedziemy w środek. Jak nie ma co, podciągnijmy. Są niebieskie ładnie. I mamy niebieskie w tego smoka. Alicja odpaliła. Uuu. No to ten Magni już daleko nie pociągnie, chyba że uda nam się tego smoka ubić. One kombo nie dało. A, ten Magni i tak zginął już, dobra. Smok nas otruł, ale mamy obniżenie defensywy i myślę, że tą prawą stronę i ewentualnie tego smoka może dobijemy. Ach, dobra, dobra, no to smoka trzepnijmy. I gramy w pustkę.
Ciach. Alicja została. Ciut, ciut, ciut życia. Mogła już <laughs> dać sobie spokój. Dobra, zrzućmy te fioletowe. O i dobra, w kombie niebieskie ładnie poszło. siedemdziesiąt punktów. O, ktoś tam się wziął za yy, mojego tam zawodnika. Jeszcze ma jeden punkt, to nie wiem, czy poczekać. A nie czekajmy, to może będzie hmm, może będzie reset za chwilę. Dobra, weźmy może drugą moją ekipę zieloną, czyli drzewiec, jaszczurki i dwóch gości. Pomieszajmy trochę oddziałami, jak to przy zielonych, nie? Ten dwudziesty trzeci to można by dać Horgalowi. No i coś pochrzaniłem znowu w tych oddziałach. Tak to się nie wygra. <laughs> Dobra, zielone były w Ariel. O, teraz ładne złożenie, cyk. Ariel już podziękujemy. Jedziemy tą prawą stronę. Złóżmy tu po lewo, może coś, o pięknie, diamencik. Ciach. No już, już, uspokój. No i dobra, leczymy się na zapas. Celujemy w Vivikę. Tu mamy diamencik kolejny pod Marianą. Vivica odjechała. No i teraz Marianna, tylko kwestia, żeby nie zrobiła jakichś dziwnych uników przed nami. No nie zrobiła. No i fajnie. O, dobra, tam wygrał, widzicie, i mamy pełen wy- wybór przeciwników. Eee, zachowała mi się, co, żółta ekipa chyba, nie? Tak mi się wydaje. No to, no to, no to, no to wybierzmy sobie kogoś.
cztery pięćset Ursyna, ale mamy żółtych, także nie ma ryzyka, nie ma zabawy, kochani. Eee, pojedziemy żółtymi mono przeciwko Ursenie. Jak tylko odpali, możemy gasić światło w tej bitwie, bo mm, nic już tam nie zwojujemy, jeżeli odpali Ursena wcześniej niż, niż my. Ale raczej nie odpali. Trzy klocki wystarczą? Wystarczyły, dobra. Jeszcze trzy poleciały na, na dokładkę. Mamy niebieski diamencik. Mm, fioletowy mamy, ale nie składam go. Żółte na dole po lewej jest złożenie, które odpali nam prawdopodobnie, ale ładnie w kompie weszło. A, Vivica, dobra, leczymy, leczymy. Dobra, druga Vivica, osłabienie. Zabierzemy mu manę. No i dobra. Tutaj żółci. Pyk. Mamy kolejne złożenie po lewej. I będziemy cisnąć tą prawą stronę. No i oj, oj, oj. Ok. Vivica. Zostawimy Viviki i spróbujemy. Za dużo to mu nie zeszło życia, nie? Alicja na szczęście długo nie, nie powstała. E, no dobra, możemy tak naprawdę chyba obniżyć mu tą defensywę. Mamy złożenie, tylko szkoda, że diamentu nie ma. No i dobra, a nie, nie udało mu się obniżyć, ale jest zwycięstwo, kochani. No, także poszło nie najgorzej z tego, co mogliśmy coś wyrobić, to, to wyrobiliśmy. Także dwie dobitki, porażka i trzy zwycięstwa. Myślę, że nie najgorzej. A jak na te ostatnie wojny, to powiem, że jestem zadowolony z tego. No i dobra, kochani, także zapraszam Was za momencik na podsumowanie tej wojny. I do zobaczenia w takim razie za chwileczkę. No to hej, trzymajcie się. Zaraz wracamy.
I podsumowanie, kochani. Jest zwycięstwo. Zobaczcie, jakie nagrody. Najlepszy faworek. No, trzysta, trzysta punktów, no, w przybliżeniu. Wygraliśmy. U nas wszystkie ataki, bardzo fajnie. U przeciwników trzy. O, trzy ataki. Po osiemdziesiąt, no to powiem wam, że było to dla nich do wygrania, jakby dobre trzy ataki mieli. E, dobra, zobaczmy sobie pole bitwy i te wszystkie statystyki jak zwykle. No to lecimy. Historia ataków. E, tu jest. Napoczęty jestem, jedenaście punktów, siedemdziesiąt cztery zdjęty, tu trzydzieści trzy pięćdziesiąt. Drugi raz mnie pokonali. No, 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 no. Tutaj trzydzieści sześć, cztery. To nadal za mało. I czterdzieści sześć. No to jest trzeci raz mnie pokonali, tak? No i tutaj no, no im na raz mnie wziął. Także osiem ataków. Bo tu już jestem ja, osiem ataków. cztery razy zdjęli moją drużynę. Tu widzicie punktację, trzecie miejsce, także no mówię, jestem zadowolony. Nie wiem, czy lepiej może brać się za, za dobitki, bo widzę, że z tego też jest <laughs> dobry wynik. Ogólnie czwarty, trzecie. Także no zadowolony jestem po tych ostatnich wojnach, gdzie szło mi naprawdę słabo. No to no nie mogę narzekać, nie mogę narzekać. Dobra, kochani, to co jeszcze? Tam skrzyneczka mignęła chyba i ma, myślę, że chcielibyście obejrzeć jej zawartość. No to chodźmy tam. No i jesteśmy na skrzyneczce. Zobaczymy, co dobrego po tych wojnach gra nam tutaj zafunduje. Mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś G. Dobra, strzałeczki zawsze się przydadzą. pięć klejnotów, o, sto symboli wojownika, flaszka, trener, parę monet, kluczów, kluczy, przepraszam, pięć. Także, no, powiem wam, że całkiem spoko te nagrody. Dawno takiej chyba skrzynki dobrej nie było. No dobra, kochani, dzięki za obejrzenie, dzięki za to, że jesteście ze mną. Subskrybujcie, komentujcie jak najwięcej. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hej!